Witam Trygonie Ognia. Jest to rozdanie na nów Księżyca, który odbędzie się, kochani, 3 września. Słuchajcie, ten nów Księżyca jest w lekkiej opozycji z Saturnem, który jest w Rybach, także może być dosyć ciekawie. Natomiast już Mars 4, słuchajcie, przechodzi do znaku Raka, ze znaku Bliźniąt, także jest nadzieja, że te energie takie niestabilne się uspokoją, bo Mars w Bliźniętach niestety sieje niepewność, tak? Także, kochani, zaczynamy. Zaczynamy od baranka. Baranki, wasza ogólna energia na ten nów Księżyca, wasza ogólna energia na ten nów Księżyca. Wasza ogólna energia na ten nów Księżyca. Barany. Ogólna energia na nów Księżyca. Dobrze, odwrócona karta była. Wasza ogólna energia na nów Księżyca. Fajnie. Co nowego do Was nadchodzi? Kapłanka. I jak do tego podejść? Jak do tego podejść? Co należy już zostawić? I czemu się jeszcze przyjrzeć? Komu lub czemu się przyjrzeć? Super. Słuchajcie, z przełożenia dwójka kielichów, dziewiątka monet, piękne karty, podpisanie jakiejś umowy, wejście z kimś w relację, wejście z kimś w tworzenie czegoś, dogadanie się, tak? Fajna współpraca, nowe początki, szansa na miłość. Także na ten moment energię macie mega bajeczne. W ogóle, słuchajcie, wchodzicie, jesteście teraz w pewnym umiarkowaniu, czyli może nic ciekawego się u Was takiego nie dzieje, natomiast też fajnie, bo jest w miarę dosyć spokojnie, emocje są dosyć ustabilizowane, sytuacje też. Co do Was idzie z nowym Księżyca? Kochani, idzie do Was Może być tak, że Wasza duchowość nabiera tak naprawdę Wasz rozwój duchowy, emocje, podświadomość, intuicja nabiera innego wymiaru, innego znaczenia i pokazuje się tutaj, że będziecie bardzo głęboko, mocno w siebie wchodzić, analizować, tak? Zobaczycie, że nagle Wasza intuicja działa inaczej, że jesteście coś w stanie przewidzieć. Będziecie widzieli, że pewne rzeczy przeczuwacie, Wasza dusza Wam będzie coś podpowiadała, Wasza właśnie intuicja tutaj będzie mega, mega, słuchajcie, z tym nowiem Księżyca wyostrzona, tak? Jak do tego trzeba podejść? Może też tak być, że zaczniecie wracać, słuchajcie, do przeszłości, do bolesnych wydarzeń, tak? Natomiast też, słuchajcie, co do Was nowego nadchodzi, pewne rzeczy być może zostaną odkryte przed Wami, domyślicie się czegoś, dowiecie się czegoś, coś, co było ukrywane, pewne takie rozwiązanie tajemnic. Właśnie Mars wchodzi do Raka, tak, wychodzi z Bliźniąt, czyli z pewnej takiej również energii rozchwiania, tak, coś, co nie było pewne, nabiera innego znaczenia, zaczyna być teraz dla Was coś pewnego, coś odkrywacie, być może w sobie, jakiś talent, ale też również odkrywacie coś, co dotyczy Was naokoło, tak? Albo coś, co dotyczy starszej kobiety, starszego mężczyzny, w każdym bądź razie jakichś wartości tutaj rodzinnych, tak? Słuchajcie, może też do Waszego życia wejść osoba starsza, która będzie wręcz uzdrowicielem, uzdrowicielką. Jest to osoba, która ma silną bardzo energetykę i Wy będziecie bardzo to odczuwać. Jak do tego podejść? Słuchajcie, piątka kielichów, jak do tego podejść? Nie bać się. I właśnie mówię o tych granicach, też tutaj chciałam powiedzieć raczej, że Wy będziecie w jakimś sensie się tak jakby odosabniać, tak? Stawiać jakieś granice czemuś, komuś, ale też, słuchajcie, będziecie odsuwać się od ludzi, dlatego że Wy nabieracie innego, wasze życie nabiera innego spojrzenia, innego wymiaru i też poniekąd możecie wracać właśnie do tych bolesnych wydarzeń, analizować je i tak naprawdę nie do końca będziecie z tej sytuacji zadowoleni, Nie wiem w zasadzie, dlaczego macie to robić, bo tak naprawdę dookoła Was wszystko nabiera nowego koloru. Słuchajcie, piątka kielichów to jest tak, że nie wszystko jest jeszcze stracone, tak? Czyli Wy jeszcze możecie coś zdziałać w życiu, do czegoś dojść, tak? Zacząć żyć na nowo, zacząć żyć inaczej, zapomnieć o sytuacjach bądź o ludziach, którzy przysporzyli Wam jakichś wspomnień, bolesnych wspomnień, tak, wydarzeń, tak? I jednocześnie Wy też musicie wiedzieć, że być może ta samotność, którą Wy będziecie odczuwać w ten nów Księżyca, ona ma Was otworzyć właśnie na coś nowego, a nie po to, żeby wracać znowu myślami do bolesnych wydarzeń, do przeszłości, analizowania czegoś i takiego tak naprawdę zmęczenia emocjonalnego, nie wiadomo czym do końca, bo nic mi się tutaj, słuchajcie, nie pokazuje i nawet wręcz nawet taki strach, słuchajcie, jest tutaj przed zaczęciem czegoś nowego bądź odnowieniem czegoś, tak? I co należy natychmiast opuścić? Iluzje, kochani. Trzeba po prostu zacząć cenić ten czas i osoby, które wyciągają do ciebie rękę, które chcą cię przytulić, osoby, które chcą z tobą przebywać. Należy niezwłocznie zaprzestać, kochani, tego, że też odsuwacie się od ludzi być może, wciąganie się znowu w przeszłość, rozkminianie, rozpamiętywanie i takie nawet w sumie bym powiedziała użalanie się nad sobą. Czemu komu trzeba się przyjrzeć i co trzeba wykorzystać. Idzie do Was As buław, ten nowy początek, słuchajcie, i też wasza, być może wasze takie nieprzemyślane wyskakiwanie, wypowiadanie słów, to należy zweryfikować, ale też to, że As buław niesie do Was nową energię, piękną energię, energię słońca, czystość, tak? Nowy start. I nie należy, kochani, tego lekceważyć, tylko podjąć po prostu tą rękawicę i iść właśnie w coś nowego, tak? Nie bać się. Ósemka buław, to mówi, nie widać tak bez ciemno, słuchajcie, ja tu mam lampki jakieś takie. No, także kochani, życzę Wam wszystkiego co najlepsze, łapki w górę, jeśli Wam się podobało. Nowe osoby zapraszam do, kochani, nowe osoby zapraszam do subskrypcji i jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do opisu pod filmem, aż Wam życzę samych sukcesów, spełnienia i spokoju. Pozdrawiam serdecznie.
Witam kochane lwy, jest to rozdanie na... Ojeju, jeju, ale mi się karty sypią. Jest to słonka rozdanie na nów Księżyca 3 września. Także zaczynamy, bo już jest późno słonka, a tutaj ciemno się robi. Już teraz jest szybciej ciemno, także już nie ma tego latania. Kończy się lato powoli, no ale jeszcze trochę trzeba się cieszyć, tak? Lwy, lwy, wasza ogólna energia na nów Księżyca 3 września, lwy. Lew, lew. Co do Was nowego idzie? Działanie, super. Jak do tego podejść? Jak do tego podejść? Co należy zostawić? Co należy zostawić? Co należy zostawić? I czemu komu się przyjrzeć? Uuu. Ale mi wypadły, słuchajcie, te karty. <laughs> Jezus Maria, jak mi karty lecą. No nie, nie ma bata, no. Co należy zostawić? Słuchajcie, jest słońce z przełożenia, rydwan, wy macie szansę na romans, na nowe możliwości, idziecie do przodu w ogóle. Lwy, wy macie piękne karty, ale też jest pewna kłótliwość, nerwy, tak nie wiadomo do końca, słuchajcie, tutaj możecie za bardzo też no, słowami tutaj krzyczeć. Także bardzo i piątka buław jeszcze współtworzenie, ale też bardzo dużo nerwów. Także uważajcie, kochani. Słuchajcie, ogólna energetyka u Was to jest takiego zmęczenia, niezadowolenia, wspominania, rozgoryczenia, zawodu. Natomiast Wy do końca nie widzicie, że dookoła Was są różne możliwości. Jest tutaj szansa, pomimo tych nowych możliwości, jakie Wy możecie mieć, tak, nowej energetyce, tutaj jednak Wy gdzieś jesteście chyba przemęczeni, mam wrażenie. Tak. Kochani, to może też dotyczyć takiego wspominania kogoś z przeszłości lub jakiejś współpracy, bądź jesteście na etapie Analizy Waszej współpracy, Waszych relacji. Jakkolwiek czego by się dotyczyło Waszych relacji. Wy analizujecie jakąś relację, wspominacie, nie do końca jesteście zadowoleni z danej sytuacji tutaj, tak? Być może praca Wam nie służy, współpracownicy, bądź relacje prywatne, partnerskie, tak? Bo tutaj ewidentnie tu jest tak, jakbyście się troszeczkę poczuli zepchnięci na dalszy plan, dlatego że nie jest to tak, że nie jest to, czego oczekiwaliście i poczuliście się mało ważnymi ludźmi. Czyli Wy bardzo chcecie być tymi osobami na piedestale, jak to lew, tak? Natomiast pokazuje się tutaj, że Wy czujecie się w jakimś sensie dla kogoś nieważni, nie ma tej hierarchii u Was, waszym zdaniem, zachowanej, tak? Więc tutaj jest takie jakby znudzenie, zmęczenie. Jest niedokładnie to, czego się, drogi lwie, spodziewałeś. Być może też jakaś tęsknota, ale też tutaj chodzi o jakby dla niektórych osób może być niewystarczająco pieniędzy, tak? I kochani, co do Was nowego przychodzi? Ósemka buław. Dla wielu osób przychodzi nowy romans, działanie, szansa, to przyniesie Wam szansę na założenie rodziny dla osób samotnych, bo tu się pokazuje dziesiątka kielichów, coś pięknego. Słuchajcie, dla wielu osób będą tutaj rozmowy prowadzone z najbliższymi, czyli może tak być, że sprawy, które będą się u Was działy, będą się działy bardzo szybko i intensywnie. I to będzie dotyczyło osób najbliższych u Was. Dziesiątka kielichów jest to rodzina, grupa, ludzie, z którymi współpracujecie. Więc tutaj te sprawy będą nabierały naprawdę szybkiego tempa. Będzie się bardzo dużo działo, słuchajcie, i może się tyle zadziać, że przyjdą do Was zmiany przez to naprawdę nieoczekiwane, bo karta wieży mówi o zmianach znienacka. Także uważajcie również też na prąd, nie dotykajcie gniazdek, słuchajcie, bo tutaj też może być walnięcie prądem, żeby nie chodzić z takimi włosami, słuchajcie, nastrzyżonymi. <laughs> Ale przyjdą, słuchajcie, do Was zmiany. I teraz tak, co należy zostawić? Należy zostawić agresję, którą macie w sobie. Należy odejść od niezadowolenia, agresji, upierania się przy swoim, bo tutaj ewidentnie jest pokazane kłótnie, walki jakieś. Należy natychmiast po prostu to zostawić, bo to Wam nic nie da. Tutaj należy postawić na współdziałanie z rodziną, z ludźmi obok, we wszelkich relacjach biznesowych czy prywatnych, tak? I czemu komu się przyjrzeć? Przyjrzyjcie się też swojemu własnemu działaniu, waszej chwiejności emocji czasami, jaką macie, ale też przyjrzyjcie się osobie, która przypadkiem też jest chwiejna. Jest to osoba spod znaku ognia również, to może być matka, to może być kobieta, która jest bardzo wygodna i bardzo licząca na waszą pomoc jednocześnie. Jednocześnie to możecie być wy, gdzie wy energetycznie uważacie, że wam się wszystko należy, tak? Możecie mieć taki pogląd akurat na ten moment, że no... Możecie mieć taki pogląd, gdzie, kochani, zamiast działać, to jest tutaj właśnie pewna chwiejność, bo wy do czegoś się zapalacie i później nagle opadacie. Jesteście z tego tytułu później niezadowoleni, rozgoryczeni, tak? I też należy się przyjrzeć osobie, która jest niestabilna, która dużo obiecuje, a nie wywiązuje się z obietnic, która jest bardzo zmienna. To może być właśnie osoba z waszego otoczenia, z waszej rodziny. Również dobrze to możecie być wy. I kochani, z przełożenia macie słońce, macie naprawdę duże możliwości. To słońce się wami opiekuje do tego i predysponuje ku temu, aby wasze sprawy toczyły się po waszej myśli, ale należy to zrobić z rozwagą i spokojnie, tak? Bez zbędnej agresji. Agresję trzeba naprawdę zostawić, bo jest w was, bynajmniej nie, na pewno nie we wszystkich, ale bardzo dużo jakiejś agresji, po prostu nerwów. Także życzę Wam, kochani, wszystkiego co najlepsze. Proszę o łapkę w górę. Dla nowe osoby zapraszam do subskrypcji. I jeżeli byście chcieli czytanie prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Pozdrawiam, kochani. Witam, kochane strzelce. Jest to rozdanie na nów Księżyca, który odbędzie się 3 września. Jest to nów w lekkiej opozycji z Saturnem w Rybach, więc sytuacja może być lekko napięta, natomiast na całe szczęście Mars przechodzi już do Raka, więc energetyka będzie troszeczkę złagodzona. Słuchajcie, zapraszam Was do czytania, bo już jest późno, a tu się ciemno szybko, słuchajcie, robi. Ja tutaj mam jakieś lampki, ale słuchajcie, jednak nie zbytnio nie widać mnie zbytnio mocno, no ale to nic, nie ma czego, słuchajcie, żałować. <laughs> Także, kochani, zaczynam. Słoneczka moje. I teraz tak. Wasza ogólna energia na 3 września, na ten nów. Wasza ogólna energia na ten nów Księżyca. Wasza ogólna energia na ten nów Księżyca.
Strzelec. Co nowego do Was idzie? Strzelec. Co nowego do Was idzie? Co nowego do Was idzie? Strzelce. Co nowego do Was idzie? Strzelec. Co nowego do Was idzie? Co nowego? U, dobrze. Słoneczko, super. Jak do tego podejść? Jak do tego podejść? Jak do tego podejść? Co należy zostawić? Co należy zostawić, strzelce? Co należy zostawić? I czemu się jeszcze przyjrzeć, tak? Czemu się przyjrzeć? Kochani, sprawa dotyczy tutaj, słuchajcie, jakichś relacji, być może biznesowych, jak i również prywatnych. Na ten moment wasza energetyka jest bardzo nastawiona, słuchajcie, jesteście bardzo mocno zdeterminowani do działania, do wdrażania jakichś innowacyjnych rozwiązań, bądź tutaj jest potrzeba rozwiązania czegoś, co nie daje Wam jakiegoś spokoju. Rycerz Mieczy mówi, że bardzo dosyć intensywnie możecie na ten moment władać słowem, możecie być kąśliwi również, możecie być też nadpobudliwi. I co nowego do Was idzie? Słuchajcie, idzie do Was słońce, więc najprawdopodobniej Wasza sytuacja ulegnie zmianie, dostaniecie siły, słońce jest opieką, tak? Słońce się Wami opiekuje. Dostaniecie więcej tak jakby wyobraźni nawet, Wasza wyobraźnia będzie pracować do tego, jak te problemy na dzień dzisiejszy rozwiązać. Może być tak troszeczkę, słuchajcie, że co należy zrobić, jak do tego podejść. Należy nie czekać na pewne rozwiązanie, aż się samo rozwiąże, tylko wdrożyć działanie, ale również też zrobić to umiejętnie, omijając kłótnie, omijając agresję, omijając, słuchajcie, takie wylewanie emocji, bo może się to skończyć, słuchajcie, porażką, piątka mieczy, tak? Karta Wisielca mówi o tym, żebyście pewnej sprawie się, słuchajcie, przyjrzeli, ale w ciszy, tak? I żebyście pewne rzeczy zanalizowali, tak? Bo należy tutaj na chwilę Coś przeczekać, przemyśleć i słuchajcie, co należy natychmiast zostawić. Należy właśnie zostawić tą utratę energetyki poprzez te właśnie negatywne emocje, poprzez te szybkie działanie, bicie się z koniem, że tak powiem, kopanie się z kimś, tak, jakieś kłótnie, agresję. Należy po prostu od tego podejść, o czym mówi tutaj, słuchajcie, piątka monet, bo słuchajcie, idzie do Was naprawdę coś fajnego, jakiś dar od losu, szóstka monet mówi o darze od losu, tak? Co należy, czemu się przyjrzeć? Należy się przyjrzeć, wyciągać wnioski, że na przykład nie było równego dawania i brania, tak? Jeżeli chodzi o wszelkie relacje, Wy być może włożyliście więcej w to energii uczuć, aniżeli na przykład druga osoba czy szef, tak? Ale też należy, słuchajcie, odejść i zrównoważyć przede wszystkim swoje emocje i dostrzec to, że jest się naprawdę na ten moment czymś cieszyć, tak? Ja jeszcze dołożę Wam, słuchajcie, kartę tutaj. Te karty tak bardzo prosto się ułożyły, słuchajcie, bez zbędnych tych. I słuchajcie, dziesiątka monet, szóstka monet, dziesiątka monet. Słuchajcie, idzie do Was spełnienie. Wy w tej chwili jesteście w otoczeniu ludzi kompetentnych, ja myślę. Dostaliście jakieś coś od losu, dostaliście, coś do Was fajnego przyszło, co warto też dostrzec, docenić, a nie wracać do poprzednich zdarzeń, bo najważniejsze, żebyście teraz się skupili na tym, co macie dobre, bo macie naprawdę dużo dobrego. Myślę, że fajnych ludzi obok siebie, fajną relację, obojętnie czy jest to relacja biznesowa, czy jest to relacja prywatna. Pokazuje mi się tutaj dziesiątka monet, będziecie się czuli spełnieni, docenieni tutaj, będzie Wam się wygodnie po prostu było, tak? Natomiast właśnie należy odejść od agresora, tak? Takiego swego rodzaju agresora, zaufać tej opatrzności, zaufać słońcu, które Was będzie, słuchajcie, prowadzić, bo naprawdę, kochani, idzie do Was naprawdę dobry czas. Słonka moje, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, spełnienia, spokoju, radości. Co Was proszę, łapkę w górę, a nowe osoby zapraszam, kochani, do subskrypcji. Będzie mi bardzo, bardzo miło. No i kochani, jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. Tymczasem ściskam Was serdecznie, śpijcie, kochani, dobrze, bo już jest późno. No chyba że ten filmik będziecie oglądać rano, to nie idźcie spać. <laughs> No a ja, słuchajcie, już idę odpocząć, bo dzisiaj pracuję od wpół do siódmej do tej pory, a już w tej chwili jest 22 godzina, także no już jest dosyć, dosyć, prawda? Kochani, ściskam Was serdecznie, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.